Dawaj. Raz, dwa, trzy. Jebut.
Aż jest głupi, mówię ci, że jeszcze nie, to ty strzelasz. Jak tam nawet guzika nie było.
Jak ja mam laga.
Poleciało. Dedłeś.
No i na kit ściemniasz.
Nie, serio sypłeś.
No przecież już nie mam laga.
Nie.
Gdzieś i poza tym chodzę koło was.
No wiem, ale ja specjalnie tak powiedziałem, że Cik, cik, cik.
Dasz jednego?
Ej, strzelajcie do nich.
Za koksa?
Ale 5 dwójkę czy Fire'a 2?
Ej.
5 dwójkę.
To jakoś mi się nie będzie chciał strzelać. Zawsze będę miał naprzód. Bo tak z Fire'em to ci mogę sprzedać, bo jesteś w gildii, to tak wiesz. Ci mogę sprzedać. Taka świecka.
Ej, czerwony masz laga?
Albo ci dać nawet mogę.
Czerwony.
Nie ma lagów.
Ale czerwony stoi w miejscu.
No, chyba że on.
Ej, on dednie.
Że...
Dobra, zamknąłem dźwignię.
Z Dark Koksa, z Dark Koksa. Jem refa.
Ej, Ewron, jesteś na dworze? Coś jest za kretem?
Tak, no jesteśmy obydwóch. Trzech.
Uciekł.
Dobra, jeszcze można brukować. Idę dokończyć robotę.
Głupie śmiecie. Tylko grifować umieją. No czemu nie?
On chce na spawna iść.
No. Ej, chodźmy aurę chyba. Rzucaj perłę jak chcesz. Knokiem bije, co za debil. Jeszcze mi jakiś szkielet strzela, nie?
Ze szkieletami to jest ból dupy, a tak na serio.
Nice! Zajebiście!
Ej, ale ja nic z niego nie mam niestety.
No ja też nic niestety.
Ty masz z niego, ej, czerwony.
Ej, ja mam kilo. A nie, to jest mój.
Wszystko złapałeś. Ej, jak maseta, to mi daj. Bo mam jednego. Tylko spodnie. Nie, tylko spodnie. Może mi dał syfia student. To był jego set?
Co? To był jego set z Unbreakingiem. Unbreaking 3 miał spodnie. Coś mi się w to nie chce wierzyć, bo coś go długo biliśmy. No, jednego koksa.
Nice.
To jeszcze już mi się ganki.